Cześć kochani, już jest dawno po Scrapmasie, ale jakoś, tak jak Wam ostatnio wspominałam, mam opory, jakieś problemy, żeby się zebrać i żeby ponagrywać. Pewnie w dużej mierze przez to, że światło jest kiepskie, no bo jak wracam z pracy, to już jest ciemno, a no wiadomo, że naturalne światło zawsze najlepsze. W weekend się okazuje, że jest milion innych <laughs> rzeczy do roboty, a nie ma czasu na nagrywanie. No i tak to później jest, że świąteczne prace będę Wam pokazywać, no pewnie długo po świętach. Chociaż nie wiem, czy będę ich aż tyle tworzyć, bo mam wystarczającą ilość prac, żeby wysłać <laughs> najbliższym, więc nie wiem, czy będę miała takie jakieś wielkie parcie. To jeszcze się okaże. Wspominałam Wam podczas kwiatowego filmu, że to była pierwsza część, czyli te moje kwiaty scrapmasowe to były jakby dwie inspiracje i ja zrobiłam na podstawie 10 inspiracji scrapmasowych. Nie udało mi się niestety nic wygrać, ale w sumie udało mi się, bo <laughs> w związku z tym, że byłam sponsorem w Scrapmasie, to udało mi się zostać świętym Mikołajem dla jednej z Was i zafundowałam bon zakupowy, bo tak pomyślałam, że bez sensu. Ojejku, słyszeliście tego mojego kota, jak płacze? <laughs> Postanowiłam właśnie ufundować bon zakupowy. Nie chcę kogoś tam raczyć na siłę swoimi jakimiś przydasiami, swoimi kwiatkami. No, z bonu zakupowego to myślę, że najbardziej się tam człowiek ucieszy, bo sobie wybierze samemu to, co najbardziej chce. Więc tak, zostałam świętym Mikołajem i to była moja nagroda tegorocznego Scrapmasa. No i nagrodą jest to, że się świetnie bawiłam i że mam dużo prac. Podzieliłam jeszcze tą część z pracami takimi niekwiatowymi na część kartkową i część niekartkową. <laughs> Tych niekartkowych prac mam tylko 3, ale no nie chciałam już tak, wiecie, bardzo przedłużać. Więc postanowiłam zacząć właśnie od kartek. Kartki, które tu widzicie, w większości są kartkami zrobionymi z inspiracji Asi Szulik, bo no tak w Scrapmasie bywa, że kartki najczęściej robi Asia, a goście jakieś takie projekty ekstra, <laughs> można powiedzieć. No ja nie potrzebuję aż tylu projektów ekstra, wiecie, tych wszystkich ozdób i ten zrobiłam, ale no nie mam za bardzo też co z tym wszystkim robić później, bo na święta jest super, jak te ozdoby są i tak ładnie to wygląda wszystko, chociaż też nie mam za bardzo gdzie tego trzymać, bo mój kot, wiecie, wszystko zżera gdzieś, gdzie położy, nie tam, gdzie trzeba. Ale i tak skusiłam się, żeby zrobić. No w każdym razie kartki to jest to, co taki większy przemiał, więcej mam <laughs> możliwości, żeby coś z nimi zrobić, albo wysłać najbliższym, albo sprzedać. No więc te kartki to jednak takie moje większe zapotrzebowanie jest. Mimo że te projekty, no naprawdę świetne <laughs> były w większości. Chyba nie wiem, czy tam któryś mi się, tak myślę teraz, któraś inspiracja, czy mi się nie podobała z tych gościowych, ale chyba nie.
Chyba nie. Dobra, nieistotne. Jedną kartkę zrobiłam z inspiracji gościa, czyli Ani Janiec, Anka Sklejanka. To była kartka z taką kieszonką, gdzie tu jest właśnie miejsce na życzenia. Ania miała kartkę taką normalną rozkładaną i wewnątrz też było, co tam było, miejsce na opłatek i tak dalej. Ale ja tutaj zrobiłam taką kartkę, wiecie, pocztówkową <laughs> jakby, tylko jest jedna strona, bo stwierdziłam, że skoro tu jest kieszonka, to nie mam potrzeby, żeby jeszcze była otwierana ta kartka. Jest dosyć sztywna, bo jest oklejona z tej strony no tylko papierem skrapowym, a z tej jest papier, znaczy jest baza, jest papier lustrzany, jest papier czerwony i jest papier skrapowy. No i tu jeszcze ta część taka o dotąd, to jest jeszcze, <clears throat> przepraszam, kieszonka, też z papieru skrapowego na taśmie piankowej milimetrowej, więc jest to takie sztywne. Więc stwierdziłam, że można oprzeć o coś <laughs> w domu i nie musi jakby sama ta kartka też stać. Wykorzystałam tutaj poisencje, które zrobiłam w zeszłym roku. One były, Renata Chodzeńska inspirowała, tu się trochę już zmyło, ale tu są żyłki malowane cienkopisem czerwonym i popsikane to jest tym złotym takim pyłkiem z Actiona. Złote prędziki w środku i tak, no, i tak ta kompozycja <laughs> tutaj wygląda. Dodałam, to z papierów Lemon Craft jest tak w ogóle zrobione z zeszłorocznej kolekcji świątecznej. Ja w tym roku papierów świątecznych nie kupowałam. Z tego co tak sobie próbuję przypomnieć, czy Was nie okłamuję, <laughs> ale chyba nie. No bo mam jeszcze w zeszłym roku na świąteczne kartkowanie z dziewczynami robiłam, więc trochę kupiłam tych papierów i tak mi jeszcze mnóstwo zostało, więc jeszcze będzie <laughs> na następne lata. No chcę też trochę tego wykorzystać, bo tak jak mówię, przechowywanie tego z roku na rok jest coraz trudniejsze, bo z roku na rok jest coraz więcej tego, a świąteczne przydasie to najczęściej są nieużywane przez większą część roku. Jakieś tam poisencje, czy no takie jakieś no, świąteczne papiery przede wszystkim, nie? Tak, tutaj wykorzystałam sobie ten wykrojnik gwiazdek, który gwiazdkowo-śnieżynkowy z Craft and You, który niedawno całkiem kupiłam w Scrap Pasji. Na moim filmiku zakupowym widzieliście, więc tutaj wykorzystałam w takiej złotej formie. I co? I są jeszcze listki z papieru właśnie od Lemon Craft. Są takie złote, wycięte skalki, wystemplowane ostrokrzewy. Ja tu gdzieś chyba powinnam jeszcze je mieć. I ja jak embosuję, no to już sobie większą <laughs> część zrobiłam. Więc tutaj mam złote i tak na przyszłość już mam też wyembosowane srebrne, białe i zielone. Tak sobie pomyślałam, że jak już robię, to za jednym zamachem, więc mam tego tutaj zapas na lata znowu.
Szyszki troszkę tak pobielone, chyba białym gesso, koronkowe gwiazdeczki, tu są jeszcze tekturki, takie z... one są chyba przez okienko, tak mi się wydaje, takie delikatne, ale głowy nie dam, bo <laughs> już coraz mniejszą wagę do tego <laughs> przywiązuję, co jest z jakiej firmy. No, nie jest to zbyt dobre w skrapowym świecie, ale no trudno. I jeszcze śnieżynka jakaś tutaj się znalazła. Tak? Nie, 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 to nie jest śnieżynka, to też są te gałązki. Tak, sisal oczywiście na dole. Tutaj jeszcze tak całkiem na dole widać, że te dyndające gwiazdeczki to jest na takiej właśnie koronce, takiej tasiemce, więc gwiazdki tu są i jeszcze takie dyndadełka też. Więc dwa rodzaje dyndadełek. Ania tutaj miała takie zwisające bombki, no ja <laughs> przymierzałam, ale wszystko co miałam było za duże już i postawiłam właśnie na takie dyndadełka koronkowe i z papieru lustrzanego. Tak więc tak się prezentuje ta moja kartka. Jedyna kartka właśnie, która nie była inspirowana <laughs> pracą Asi, a pracą Asi była cała reszta, czyli tutaj mam kartkę w nietypowym kształcie, czyli kartkę choinkę. Jedyne co mnie w niej denerwuje, <laughs> że ona się tak otwiera. Może jakbym ją okleiła tutaj czymś cięższym, wiecie, tak zrobiła to na tekturze, to może by to tak mocniej było, a to jest takie o. Ja nawet specjalnie do niej zrobiłam pudełko, no bo nie bardzo wiem, jak to wysłać, <laughs> przez to, że tutaj sobie dałam takie, jak to się nazywa, no ten wiek już nie pamiętam, w każdym razie takie suszone, naturalne kuleczki, bombki i zrobiłam do tego pudełko, dosłownie centymetrowe, żeby tylko, żeby to, wiecie, no przetrwało podróż, tak, bo ta kartka jest na tyle prosta, że ona mogłaby być, widzicie, w innym odcieniu jest, no ale już trudno. Ta kartka jest na tyle prosta, że mogłaby powędrować w kopercie, ale boję się, żeby tutaj się nie uszkodziły te suszki. I jedyne co, to jest tektura falista, sznurek kraftowy, tutaj taka kokardka, napis Boże Narodzenie z UHK Gallery. Tak te napisy wykorzystywałam w tym roku sobie, bo tutaj jeszcze ten napis był z Lemon Craft, ten napis też jest z Lemon Craft, a ten też jest z UHK Gallery. Gdzieś chyba jeszcze korzystałam z uhaków, ale już teraz nie wiem. <laughs> W każdym razie tu też spokojnych świąt. Papiery jako takie są z Paper Heaven i to jest kartka taka, jak ja lubię, otwierana do góry z niebieskimi śnieżynkami. To jest kartka z shakerem. Co prawda tak trochę zbyt intensywne, zbyt ciemne są te gwiazdki niebieskie. I później żałowałam, że je dałam, mogłam tu po prostu biały ten shaker <laughs> zrobić. No ale tak to już później jest, że mądry Polak po szkodzie.
Tu są poinsencje, które zrobiłam w tym roku właśnie z inspiracji Darii Świeży. One takie, no już prawie całkiem, już prawie nie widać w ogóle tego błysku, na którym no tutaj była taką pociągnięta. Co my tu mamy? Mamy prezenty. Bardzo mało w ogóle tam jest w tej kolekcji tych takich dodatków, które by mi jakoś, nie wiem, pasowały tak do kompozycji. Stanęło na prezencie, na gwiazdce i na jakichś właśnie listkach. Aha, tu jeszcze są śnieżynki dwie. Tu z wykrojnika choinka, papiery. Znaczy te listki tutaj na samym dole to są niebieskie z jakichś z tych pasków takich w ogóle. Tam były niebieskie listki i tak mi tutaj <laughs> wpasowały. No tutaj złote, znaczy no, złote takie krawędzie listków, no też z Paper Heaven. I tutaj też jest ten wykrojnik, który był właśnie tu, tylko że już tak pojedynczo tylko, nie? Czyli trzy, tam w zestawie były trzy te dentadełka, no i tu też są trzy. Jest kokardka biała, no i tyle, i napis Spokojnych Świąt. Taka prosta z shakerem inspiracja była Asi. Inspiracją Asi były też kartki proste do koperty. Ja tutaj <laughs> postawiłam na papiery Asi w ogóle. To są wycinanki, które dla wspierających Asia stworzyła z użyciem AI. Tak troszkę mam wrażenie, że mi się <laughs> pomalowało, ale no nie wiem, bo ten papier, który tu jest pod spodem, to jest w ogóle pomalowane farbą akrylową złotą i nie ma tutaj żadnego papieru skrapowego <laughs> jako takiego, bo to, co jest pod spodem, to są przez śnieżynki pociągnięte wosk. Pasta, ta maska śnieżynkowa, którą w ogóle no już nie umiem jej domyć, bo ona jest taka ażurowa przez te śnieżynki, muszę sobie kupić nową w Craftuli. Bardzo lubię tą maskę. No i te śnieżynki, no i nie domyło mi, nie? No, <laughs> no trudno. Jakbym nie spróbowała, to bym nie wiedziała. Więc te śnieżynki są i pochlapane jeszcze złotą farbą i ta druga kartka jest tak samo zrobiona. I też tutaj jest i na jednej, i na drugiej jest choinka, jest po prezencie i poisencje. No tutaj są trzy poisencje, tu mi tylko jedna została z tego arkusza. Napis radosnych świąt i napis wspaniałych świąt, to są napisy z Lemon Craft. I ostatnia kartka to jest kartka, z której jestem najbardziej zadowolona w ogóle z wszystkich moich prac scrapmasowych. To jest kartka z wykorzystaniem tych róż, które Wam pokazywałam ostatnio. I widać tu w ogóle, bo ja tak nawet się tutaj nie zorientowałam, czy coś widać, jak Wam tu pokazuję. No ale dobra, widać na szczęście. To jest kartka na świąteczne urodziny. I to była taka świąteczna, świąteczna, nieświąteczna praca miała być i tak myślę, że mi się udało, bo wykorzystałam te róże, które Asia też miała tam róże.
które miałam robić do boksa. Boksa ostatecznie nie zrobiłam, ale róże tak mi się spodobały w ogóle. Muszę je, póki pamiętam, jak się je robi, <laughs> to muszę jeszcze ich zrobić więcej, bo w różnych kolorach, bo bardzo mi się spodobały te róże. I ten kolor też mi się spodobał, nie oszukujmy się, ja bardzo lubię kolor zielony. I właśnie w kompozycję tutaj akurat miałam właśnie jedną większą, jedną mniejszą i tak w tej kartce Asi na świąteczne urodziny też były właśnie dwie róże. I co ja tutaj jeszcze mam? W kompozycji szyszki, sztuk 3. Takie plastikowe, no, ja lubię takie plastiki używać, nie? Więc to są takie gałązki plastikowe. Całe mnóstwo ostrokrzewów. I ten ostrokrzew jest z którejś ze starszych kolekcji Scrap and Me. Pamiętam, jak klęłam, <laughs> jak wycinałam te wszystkie ostrokrzewiki takie, no bo to jest co wycinać, nie? Takie ząbki. Ale no, z efektu byłam zadowolona z wycinanych, później mi było żal tego wykorzystać. W końcu wykorzystałam, tutaj tak trochę jest wyciągnięta kompozycja, Asia też tak tu wyciągnęła. Tam pod spodem jest jeszcze koronka, ale to już jej tak za bardzo nie widać. No i tak się prezentuje i jest babeczka. W związku z tym, że babeczka też była ze Scrap and Me, w ogóle to jest z papierów Scrap and Me, bo to tło też jest ze Scrap and Me, ten zielone tło deskowe też jest ze Scrap and Me, ono tutaj o, w środku też wylądowało. I z tyłu jest taki śnieżynkowo-gwiazdkowy ten. A do tej babeczki wymyśliłam właśnie napis, w związku z tym, że ta kartka poleci do mojej przyjaciółki na urodziny, która ma urodziny <laughs> właśnie w święta. I tak sobie stworzyłam napis w kanwie: najlepsze życzenia urodzinowe dla mojej najlepszej świątecznej babeczki. I ta babeczka, wiecie, no tak pomyślałam, że fajnie, trochę się tutaj nakombinowałam z tym napisem, zwłaszcza żeby kolorystycznie, bo miałam jeszcze wersję czerwoną tego napisu i wersję chyba czarną, ale ta zielona mi jednak <laughs> najbardziej spasowała, więc na niej stanęło. I tak się właśnie prezentuje ta kartka. Mówię, ja jestem z niej najbardziej zadowolona z wszystkich <laughs> moich scrapmasowych prac. I za niedługo ją w końcu, właśnie też to jest to, że mnie zmusza ostatnio do nagrywania to, że ja te kartki muszę w końcu wysłać, bo już wiele czasu do świąt zostało, a ja się tak ociągam, że no, aż wstyd. Tak więc to są moje świąteczne, tegoroczne scrapmasowe kartki. Jeszcze kartkuję z Kasią Kędzierską. Mam nadzieję, że uda mi się tam no, upublicznić te wszystkie prace, które planuję. Aha, i choinkę jeszcze odłożyłam na bok. Właśnie tak czułam, że czegoś tutaj nie mam. Tak więc tak się prezentują moje kartki. Dajcie znać, która się Wam podoba najbardziej. No, tak jak mówię, u mnie padło na zieloną, chociaż ta właśnie z tym takim Zaskakującym troszkę wnętrzem w postaci kieszonki. No jest też bardzo ciekawa, więc chyba miałabym tutaj dylemat. A ta póki co zostaje ze mną, bo nie wiem, jeszcze nie wiem, czy ją komuś dam, czy wyślę, czy nie wyślę. Jeszcze nie rozdzieliłam kartek poza tą <laughs> jedną, ta jedna wiem, do kogo pójdzie, a reszta no to już się okaże, jak to wyjdzie. Ta też jest taka dosyć ciekawa, byłam zadowolona, jak ją robiłam, ale tu już, o widzicie, trochę mi muszę podkleić bardziej ten, no, to coś, tą kuleczkę. Muszę bardziej podkleić, bo jakoś chyba gdzieś tyrpłam i no, albo za mało kleju dałam. No, więc jest taka dosyć ciekawa. I w ogóle ten kształt choinki jest bardzo fajny, tylko że ja chyba zrobiłam za gruby papier. Specjalnie wykorzystałam bazę od rzeczy z papieru i tylko ją tak, wiecie, z DL-ki trochę <laughs> pokombinowałam, bo no, chciałam, żeby była sztywna, bo wiedziałam, że nie będę jej oklejać, no bo nie mam papieru <laughs> więcej, a to jest tylko tektura falista. No, ale tak przez to, że jest taki sztywny ten papier, to on się otwiera. Nie wiem, może to wina też bigowania jakoś. Nie wiem, dobra, już nie przedłużam. Zapraszam Was serdecznie do drugiej części, gdzie pokażę Wam niekartkowe prace scrapmasowe. Nie będzie ich już tak dużo, <laughs> bo będą tylko 3, ale myślę, że będzie co oglądać, więc zapraszam Was serdecznie i do zobaczenia w tym filmie właśnie. Pa, pa!